Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś tankujemy gazem po dwa siedemdziesiąt cztery Rama tysiąc pięćset z niewidocznym zbiornikiem gazu. Jak to niewidocznym? Ano tak niewidocznym, że zamontowaliśmy go powyżej wydechu. Zobaczcie, że linia zabudowy wydechu jest wyżej niż zbiornik gazu, który tam zmieściliśmy. Można wjeżdżać w tej chwili w teren, bo jest to auto do ciężkiej pracy w terenie. Dlatego też ma zamontowaną instalację gazową B R C z dwoma reduktorami ciśnienia gazu, których praktycznie nie widać, a są schowane gdzieś tam na dole. Tutaj mamy dwa filtry fazy lotnej, a w środku przełącznik benzyna-gaz firmy B R C. Jeżeli też chcielibyście taką instalację gazową i taki zbiornik w swoim ramie, zapraszam najpierw na naszą stronę internetową, a później do nas na montaż. Do zobaczenia przy kolejnych realizacjach i na montażu gazu. Ciao!